Trump, o tej idei, o której mówił prezydent Andrzej Duda kilka lat temu, o wzmocnieniu sił amerykańskich w naszym kraju, o bezpieczeństwie energetycznym. Tego jest naprawdę bardzo dużo. Miejmy nadzieję, że tak jak wcześniej bywało, prezydent Donald Trump chętnie będzie odpowiadał na te pytania. My, uzbrojeni w nasz mikrofon na ponad dwumetrowej wędce, też będziemy starali się brać aktywny udział w tej konferencji. Następnie po rozmowach w gabinecie owalnym część na rozmowy w Białym Domu i teoretycznie o godzinie 19:30, tak jak już Państwu wcześniej mówiłem, konferencja prasowa, gdzie prezydent Karol Nawrocki będzie mógł więcej powiedzieć na temat tego spotkania. Jeśli chodzi o komentarze, jeśli chodzi o to, co prasa amerykańska mówi na temat tej wizyty, to warto zauważyć, że ona odbywa się w niezwykle ważnym momencie. Kilka dni temu, tu właśnie, tak, to były myśliwce F-35. Najpewniej teraz pojawią się myśliwce F-16. Ja tu się może odsunę, by operator mógł śledzić tor lotu tych maszyn. Ja tylko przypomnę, że Polska zakupiła maszyny F-35, 32 takie maszyny.
Widzimy już powitanie obu prezydentów. No, wstępna rozmowa, takie grzeczności i rzeczywiście pokaz samolotów.
To są myśliwce.
Widzieliśmy, przemknął cień któregoś z tych samolotów nad głową obu prezydentów i nad trawnikiem Białego Domu. Flagi biało-czerwone, flagi biało-niebiesko-czerwone, wszystko to w tym momencie bardzo ważne. Dwaj prezydenci spotykają się i wszystko widzimy dzięki kamerze telewizji Republika. To jest ten obrazek, który przejdzie teraz do światowych mediów. Bardzo ważne spotkanie nie tylko dla Polski, bo to oczywiste, Polska jest partnerem Stanów Zjednoczonych, ale również dla Stanów Zjednoczonych, które szukają partnerów, które będą z nimi zgodne, tak ideowo, jak i gospodarczo, będą miały wspólną agendę. Również bardzo ważny przekaz dla sojuszników zachodnich, dla tych, którzy to te samoloty F-35. I za chwileczkę rozpocznie się pierwsze spotkanie. Będziemy to oczywiście Państwu transmitować, spotkanie z Białego Domu. Rafał Stańczyk jest przed Białym Domem i osobiście widzi i doświadcza tych wydarzeń. Rafale?
Witam, właśnie przed chwilą byliśmy świadkami, widzami tego krótkiego, ale wspaniałego pokazu lotniczego. Tak jak wspomniałem na początku, przeleciały myśliwce F-35. To są te maszyny, które zakupiła Polska. 32 takie maszyny już niebawem będą strzegły polskiego nieba. Już od ładnych kilku miesięcy polscy piloci szkolą się na tych maszynach super nowoczesne, które mają zmienić pole walki, które mają być rewolucją w polskich siłach zbrojnych, które nie będą strzegły nie tylko nieba, ale które też mają być takim punktem informacyjnym dla czołgów, które kupujemy, dla wyrzutni rakiet. To ma być rzeczywiście rewolucja. Cztery takie maszyny zobaczyliśmy. Notabene ja tylko powrócę do 2019 roku, kiedy prezydent Andrzej Duda też był w Białym Domu. Wtedy tu również pojawił